Witam serdecznie w imieniu swoim i naszego całego zespołu S L T Media. Ja mam na imię Damian i w tym wideo przedstawimy Państwu, jak powinien wyglądać odpowiedni landing page. Najlepiej może po prostu na bazie naszego przykładu, który użyliśmy sami. Jeśli sami go używamy, to tym bardziej jesteśmy w stanie oferować innym i wiemy, że jest to coś, co u nas działa. Więc jakiś czas temu, tak około roku, postanowiliśmy, że zmienimy nieco sposób, w który zaznajamiamy klienta z naszymi usługami. Ten sposób polega na tym, że stworzyliśmy odpowiednią kampanię na Google, która kieruje właśnie do nas. Jeśli ktoś wpisze projektowanie sklepów internetowych, to czasem na pierwszym, drugim lub trzecim miejscu nas znajdzie i wtedy w to klikając może przenieść się na naszą stronę. Co taki klient widzi po wejściu w ten właśnie landing page? Załóżmy, że jest to klient, który nic o nas jeszcze nie wie, nigdy o nas nie słyszał. Widzi, że strona dotyczy przede wszystkim sklepu internetowego. Widzi także, że zajmujemy się projektowaniem i tworzeniem rozwiązań, budujemy nasze doświadczenie, czyli pokazujemy, że mamy dziesięcioletnie doświadczenie na rynku. Jeśli masz wiele lat doświadczenia, no to warto o tym napisać, bo dzięki temu klient wie, prawda, że nie działa z byle kim lub z początkującą firmą lub osobą. Przede wszystkim pokazujemy także, co powinien zawierać dobrze zrobiony sklep internetowy. Więc od razu edukujemy klienta, zamiast popisywać się, że jesteśmy najlepsi i tak dalej. Pierwsze, na co stawiamy, to na informowanie, na ten wartościowy content, który pokaże troszkę wiedzy i tego, co my jako firma potrafimy i co wiemy. Dobrze, teraz mamy tutaj opcję dla dwóch rodzajów klientów. Tych, którym się bardziej śpieszy, mogą kliknąć, aby uzyskać wycenę w bardzo duży guzik, oraz tych, którzy potrzebują nieco więcej informacji, są bardziej świadomym konsumentem, który wymaga, aby nieco dokładniej zapoznać się z profilem naszej firmy i jej zdobytym doświadczeniu. Przypuśćmy, że jestem tym pierwszym klientem, to klikając tutaj od razu przenosi mnie do formularza i tu mogę wypełnić proste trzy pola, następnie S L T wyśle wycenę. Kolejny sposób to sposób dla osoby, która wymaga nieco więcej informacji. Może ona tutaj obejrzeć sobie filmik na YouTube, może także nieco poczytać. Pokazujemy, jaką wartość daje produkt, który oferujemy. To jest też niezwykle istotne. Dla tych osób, które też nie lubią zbyt wiele czytać, jak widzicie, jest to wypisane od myślników, czyli rozbiliśmy na części najważniejsze elementy, jakie oferujemy w naszej usłudze. Oprócz tego pokazujemy także, jak wygląda proces, tak, czyli klient już wie, co kupuje, ale też zanim z nas skorzysta, może być dla niego bardzo ważne Jak to wszystko się odbywa. Dzięki temu też taka osoba wie, że nasza firma ma pewne procesy, jest ułożona i współpraca posiada pewne etapy, a nie, że nawiązując z nami współpracę okaże się, że jest to wszystko jedno wielkie ryzyko, bo nie wiadomo, co tutaj w tej części, w tej całej spontaniczności, prawda, może się wydarzyć. Tu raczej mamy pewne, pewną strukturę, której wyuczyliśmy się przez wiele lat i ją praktykujemy. Mamy też, jak widzicie, tutaj kilka prac przykładowych przedstawiających, że tworzymy spersonalizowane projekty w różnych stylach. Jest tego sporo, więc klient może zobaczyć, że jesteśmy w miarę różnorodni i dajemy szereg możliwości podczas współpracy i także troszeczkę zapoznajemy się z klientem. Klient widzi, kto będzie pracował nad jego projektem, więc na tym etapie wie już tak naprawdę sporo, bo wie, co dla niego stworzymy, ma zarys przebiegu, jak będzie to wyglądało i kto będzie właśnie pracował nad jego projektem. Dodajemy także informacje na samym końcu, co mówią o nas inni klienci, inni ludzie, czyli tutaj taka pieczątka, gdzie informujemy, że słuchajcie, warto z nami nawiązać współpracę, warto dołączyć do grona naszych zadowolonych klientów. A tutaj też, że mieliśmy okazję być w telewizji, czy zrobić wywiad dla znanych portali i to także bardzo pozytywnie wpływa, że jesteśmy na tyle rozpoznawalną już firmą, że interesują się nami takie oto portale. No i na końcu taka prosta wycena, gdzie klient, nie znając technicznych aspektów, może wypełnić tylko kilka prostych informacji, a my, jeśli oczywiście nie będziemy coś wiedzieć, to skontaktujemy się, poznamy nieco lepiej, aby dostosować tą wycenę jak najdokładniej pod profil. I w ten oto sposób klient zaznajamia się z naszą marką tylko na jednej podstronie, nie musi iść gdzie indziej, bo tu wszystko w sumie bardzo rozwinięte znajdzie, bo w sumie inne informacje bardziej rozwinięte znajdzie na innych podstronach, a tutaj ma skondensowane te najważniejsze elementy, które są praktycznie procesem sprzedaży. My też oczywiście staramy się ten element przenosić na strony naszych klientów, robić takie landing page przy kampaniach, aby klient właśnie mógł lepiej poznać Twoją firmę. Wydaje mi się też, że nieco szybciej, bardziej nawigacyjnie, co przekłada się na to, że myślę, jest on znacznie bardziej zachęcony do podjęcia kontaktu, niżeli sam formularz kontaktowy, który tak naprawdę niezbyt wiele mówi nam o firmie. A tutaj, jak widzicie, treści nie ma zbyt wiele, wyciągnięte są najważniejsze aspekty, informacje i okazuje się, że to działa na tyle skutecznie, że generujemy sobie, jak widać, co tydzień fajną liczbę leadów, które pozwalają naszej firmie się rozwijać.
To by było na tyle. Tutaj, jeżeli dzisiejszy odcinek stworzył w Twojej głowie jakiekolwiek pytania, chciałbyś dowiedzieć się nieco więcej, to oczywiście zachęcam do kontaktu, a my będziemy niebawem udostępniać kolejne odcinki. Pozdrawiam.